Witam serdecznie osoby spod znaku byka, kochani, oddzielny filmik, bo na, tą, na ten nów księżyca, bo dzisiaj mam po prostu jakieś ceregiele, słuchajcie, tego piątego grudnia, zmienny bardzo dzień i, i w ogóle taka przewrotna energetyka, że co chwilę mi w ogóle przerywa, słuchajcie. No i chciałam Wam nagrać na nów księżyca, słuchajcie. Obecna sytuacja, jaki, e, obecna sytuacja, słuchajcie. E, obecna sytuacja, jaki, e, jaki ma wpływ na Was? Obecna sytuacja, jaki ma na Was wpływ? Super, pięknie. Będziecie odcinać osobę z przeszłości. E, co zamykacie? Co zamykacie? Dobrze. E, <clears throat> na co się otwieracie? E, w jaki sposób do tego podejść? W jaki sposób do tego podejść? W jaki sposób do tego podejść? I karta rada. Mhm. <clears throat> Słuchajcie, wy będziecie, i tu macie kartę słońca, zobaczcie, macie naprawdę, e, słuchajcie, e, błogosławieństwo dosłownie sił wyższych. Słońce jest to opieka. Jesteś teraz, jesteście teraz, słuchajcie, tacy zaopiekowani. Poza tym Jowisz jest w byku. To jest wasz ogromny opiekun, przy którym naprawdę możecie e, mieć się spełnić, czyli e, mieć życie takie, jakiego chcecie, ale nad tym potrzeba pracy. Kochani, będziecie odcinać jaką, jakieś osoby z przeszłości, z którymi mieliście do czynienia, jakieś, jakieś sytuacje również. Będziecie naprawdę bardzo mocno zdeterminowani i będziecie w tym przy okazji bardzo szybcy, trochę takie nawet na oślep aż dla wielu osób. Dla wielu osób po prostu to będzie odcinanie przeszłości, kontaktu z osobami, które mogą się, słuchajcie, do Was odzywać z przeszłości, tak? Będziecie naprawdę wszystkich dosłownie rozstawiać po kątach, tak jak to powinno być. Na co, co zamykacie? Słuchajcie, zamykacie jakieś wiadomości, właśnie może rozmowy z tymi osobami, albo y, jakieś sytuacje, jakieś działania, które nabrały po prostu tempa. Y, to się, słuchajcie, wykonało, tak? Działania szybkie i przechodzicie po prostu do następnego etapu. Ale również, słuchajcie, jest jakiś tutaj postęp, tak? Bardzo szybki wasz postęp. Wy weszliście po prostu na jakąś drogę, gdzie musieliście dokonać wyboru, bo wiedzieliście, że Chcecie po prostu odnieść jakieś małe zwycięstwo. I ósemka buław mi też mówi o takim małym zwycięstwie, fajnych, słuchajcie, wiadomościach od kogoś, wymianie wiadomości, ale również takie wymiana wiadomości przez internet, przez telefon. E, tak? Może to dotyczyć, e, nie wiem, działania w pracy, a może to dotyczyć też również e, relacji partnerskich. E, I wy, kochani, wchodzicie zupełnie na nowy tor. Zamykacie, słuchajcie, etap, gdzie być może izolowaliście się troszeczkę też od społeczeństwa, od ludzi, bo potrzebowaliście troszeczkę też wypocząć, ale też zamykacie, słuchajcie, właśnie etap nadmiernych wiadomości, zawracania wam takiego głowy. Wy potrzebujecie tros- troszeczkę odpocząć. Na co się otwieracie? Być może wiele osób się, słuchajcie, otwiera na, z powrotem na związki małżeńskie, w których na przykład jeżeli żyjecie, więc te związki z powrotem tak jakby reaktywujecie. Troszeczkę takiej świeżej energii, tak? Ale również, słuchajcie, otwieracie się na pewne wartości, które Wam naprawdę do życia są potrzebne, na pewną mądrość, wartości i jakieś zasady moralne, które Wy będziecie wprowadzać do własnego życia. I one wtedy Wam, słuchajcie, da, wy wtedy poczujecie spokój, tak? Poczujecie to, że Wy sami ze sobą jesteście stabilni, czujecie się dobrze i możecie po prostu działać dalej, bo tutaj jest naprawdę taka hierarchia. Myślę, że też zdobędziecie szacunek wielu osób, że już nie byliście tymi osobami, na przykład, których wcześniej można było na przykład oszukiwać, manipulować i tak dalej. Mm. Ale Wy zdobywacie taką po prostu, słuchajcie, taką formę nawet nauczyciela, to Wy komuś już też coś możecie, słuchajcie, podpowiedzieć. No i jak do tego podejść? Zatrzymać właśnie te wartości, kochani, spojrzeć na to, cieszyć się tym, co się ma, tak? I też, kochani, nie trzymać się uparcie też jakichś miejsca, jakichś właśnie ludzi, którzy dla Was na przykład są szkodzący, albo jakiegoś miejsca, które dla Was jest szkodliwe. Nie wiem, to może być praca, cokolwiek. No i dwójka buław. Słuchajcie, nie, nie próbuj nic przyspieszać, nawet jeśli się, drogi byku, nudzisz, nie przyspieszaj nic, bądź cierpliwy i pozwól Twojej intuicji obrać właśnie właściwy kurs, tak? Bo ta dwójka buław mówi, aby troszeczkę poczekać, poczekać na odpowiedni okres, aby rozliczyć się na przykład właśnie z tych zasobów i możliwości i zrobić po prostu konkretne już plany. Kochani, dziękuję Wam bardzo. Jeżeli Wam się czytanko podobało, proszę o łapkę w górę. Jestem Wam wdzięczna, że jesteście ze mną. Życzę Wam wszystkiego, co najlepsze, dużo zdrówka i gdyby ktoś miał ochotę na czytanie prywatne, zapraszam do opisu pod filmem. Pozdrawiam Was serdecznie. Wszystkiego dobrego.